Mieliście kiedyś tak, że jakieś przeczytane albo usłyszane słowo sprawiło, że mocniej zabiło wasze serce? Właśnie tak miał Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Jezus jest w synagodze, czyli miejscu, w którym Żydzi przychodzili, czytali Słowo Boże, rozważali je i modlili się. Jezus jest poproszony o to, aby wziął do ręki księgę i przeczytał Słowo. I czyta proroka Izajasza. I czytając te słowa, Jezus doskonale wie, że te słowa odnoszą się do Niego. Ale bardzo ważny jest kontekst, ponieważ zanim Jezus przyszedł do synagogi, On 40 dni spędził na pustyni, poszcząc i modląc się. Wyciszył swoje serce. Ale zauważ też, że sam Chrystus mówi, że ma nad sobą Ducha Bożego. I to jest niezwykle istotne. Dlaczego? Dlatego, że dopiero wtedy, kiedy masz w sobie Ducha Świętego, kiedy twoje serce jest oczyszczone przez spowiedź, kiedy jest przygotowane przez modlitwę, kiedy jest wyciszone, dopiero wtedy, kiedy będziesz brał Słowo Boże, jest ogromna szansa, że właśnie usłyszysz to, co jest akurat do ciebie. I to jest niezwykle ważne w kontekście każdego rozeznania. Zobacz, że czasem chcielibyśmy wiedzieć, w jaki to sposób to słowo konkretne, które biorę do ręki, odnosi się do mnie. To może warto wziąć przykład z Jezusa. Najpierw dobrze się do tego przygotować. I czytając to słowo, patrzeć na poruszenia serca. I szczególnie tam, gdzie najbardziej zabije twoje serce, na jakieś konkretne słowo z Pisma Świętego, zatrzymaj się i pomyśl, bo być może jest to właśnie to słowo, które Jezus kieruje do ciebie.